Jak już, obej- jak już obejdziemy, to ja Państwu wezmę marszałka, jeżeli byście Państwo chcieli tam.
Tak, tylko że my chcemy go nagrać na miejscu budowy.
Teraz, tak? W takim programie Pomerania z Niemcami, z partnerem.
W pionie tak jak chirurdzy. Wszystkie ciasto potrzebne po drodze.
Cichutko jest, sale są właśnie jedno. Mamy centralny nadzór kardiomonitory i jak trzeba, in utero też.
Ale to w każdej sali? W każdej sali jest nadzór.
Jeżeli chodzi tam, gdzie matki ciężarne są, to jest nadzór y, położniczy in utero.
Mhm.
A cztery sale mamy spięte z, z kardiomonitorami i centralny nadzór jest nad, nad matkami, nad salą okołoporodu też, tak.
Mhm. Mhm. No to pięknie.
Mhm.